O czym marzyłeś, druhu młody, depcząc stopami granie Tatr? Jakie marzenia i przygody wyśpiewał ci tatrzański wiatr? Jak piłeś radość kroplą rosy, jak ogarniałeś sercem świat? Jak na przyszłe swoje losy rzuciłeś czynu trwały ślad? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko? Dzieci Polsko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko? O czym marzyłeś, druhu młody, gdy z nagła pękł twych marzeń świat? Jakie tęsknoty chwili trwogi rozwiał okrutny dziejów wiatr? Jak wybierałeś w toni wojny, jak uciekałeś od swych snów? Jak stało się, że tak spokojny odszedłeś, aby wrócić znów? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko? Dzieci Polsko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko? O czym dziś myślisz, druhu młody, stojąc gdzie krzyży biały ślad? O czym dziś myślisz i co chciałbyś zachować w sercu z tamtych lat? Jak to się dzieje, że pamiętasz? Jak to się dzieje, że ich znasz? A może tobie o nich śpiewa odwieczne pieśni echo Tatr? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko? Dzieci Polsko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko? Dzieci Polsko? Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Rudy Arku Zośko, Arku Zośko? Gdzie jesteście? Gdzie twe dzieci Polsko?